Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. E, I witam w takim nietypowym odcineczku. E, ogrywam go z powodu, że nie działa mi prawidłowo Forza Horizon cztery. Może ktoś z was będzie miał jakiś pomysł na to, żeby ona działała prawidłowo. E, no ja mówię, z-, moja przygoda z Forzą Horizon jest tak naprawdę od Forzy Horizon pięć. W czwórkę grałem, można powiedzieć, tydzień przed premierą piątki. Więc tak naprawdę dużo nie pograłem sobie w tą grę. Eee, I tyle, co tam pograłem, troszeczkę tam coś pozdobywałem. Eee, po-, porobiłem jakieś wyścigi i tak dalej. Ale nie chce mi działać tryb online. Eee, nie mogę się przełączyć do trybu online, nie mogę dołączyć do kogoś do konwoju i tak samo też nie mogę odpalić eliminatora, e, co też sprawdzałem przed chwilą, zaraz też wam wszystko zaprezentuję w menu, co ja już mam tak jakby zaliczone, e, i jak to wszystko wygląda u mnie, jak to działa, że nie chce mi połączyć. E, może ktoś będzie miał jakiś pomysł, może ja mam coś, nie wiem, że będę musiał przeinstalować grę, czy jakiegoś pliku, czy coś mi brakuje, nie mam pojęcia, chyba że ja po prostu wystarczy coś, e, zaliczyć w grze, żeby, nie wiem, no odblok-, odblokować ten, ten tryb. Wersję gry mam tą najbogatszą ze wszystkimi dodatkami, mam poinstalowane, pościągane te wszystkie Fortune Island, Lego i tak dalej. E, I też w menu mam niepodświetlone, że nie mogę się przenieść na te dodatki. Nie wiem, czemu tak jest, ale chętnie się dowiem. A teraz jedziemy sobie Mercedesikiem z Top Geara, którego nie ma w Forzie Horizon pięć, dlatego też go wziąłem, żeby nie było, że na odcinku jeżdżę tym, co już najeździłem się też w Forzie Horizon pięć. Dobra, przechodzimy sobie na pada, zaraz wam tutaj wszystko zaprezentuję. Także tak, wchodzimy do menu pauzy i no i nie wiem, czy coś was dokładnie interesuje, kurczę, byście musieli mi napisać ewentualnie, yy, w wiadomości. Przerzucam sobie Horizon Live. Tutaj no nie, nie wiem, w co mam <laughs> wejść, żeby wam, e, pokazać. Fortune Island, widzicie, mam na szaro. Dziwne rzeczy. Lego Speed Champions też mam na szaro. Horizon Super siedem. E, przygoda online. Nie wiem, gdzie mam powchodzić, żebyście widzieli, co mam zaliczone, ale zaraz jeszcze wejdę w mapę. Najwyżej przelecę mapkę całą dookoła, bo może jest coś do zaliczenia. E, no to tak to wygląda. sto siedemdziesiąt dziewięć W, furek mam, rywale, w ogóle cz-, czwóreczka, kurde, dla mnie czarna magia, nie wiem, nawet nie wiem, jak się tutaj poruszać. Dobra, wejdę sobie tutaj w mapkę.
I wam tutaj zaprezentuję. No chatka kupiona, tu chatka też kupiona. Albo ta nie kupiona, nie wiem. Nie, posiadana jest, dobra. E, parę wyścigów, ale oczywiście mam tutaj no parę, parę dziesiąt chyba niepozaliczanych. Ale no tak to wygląda. Tu mam ten dodatek Speed Champions. E, tutaj te e, tak jakby te wyścigi, różne zadania fabularne mam zaliczone, jak widzicie, pucharki pozdobywane. Nie wiem, co tutaj jeszcze. Kilka aut też odkrytych, tych zagubionych. Tu też jest pucharek. Chata posiadana. Tu też mam posiadaną chatę. No kurczę, no tak jakby no mało, jak na mało grania, to sporo mam zrobione też. No bo mam troszeczkę wyścigów wygranych, chaty pokupowane, fabuła zaliczona. Tutaj też widzicie jest pucharek. Lecimy na razie dookoła mapy Fortune Island. Chatka na sprzedaż pięćset dolców. I tutaj też fabularny ten pokaz Halo zaliczony. Przelecimy sobie tutaj środkiem mapy. No widzicie, co tutaj mam. Jeszcze tutaj fura jest do znalezienia. No pełno wyścigów do zaliczenia, ale no może ktoś coś tutaj wyczai, czego kurde nie mam zrobionego. Żeby nie było, że właśnie jakaś głupota, a nie mogę z tego powodu grać. Zaraz wam jeszcze zaprezentuję, co się dzieje, jak próbuję się połączyć w trybie online. A, no dobra, nie poszedłem, aż tak bardzo wyszedłem. To tutaj sobie a zobaczę jeszcze tędy lecę. Tu mam drogi nieodkryte, to sobie polecimy prościutko, aż tu na plażę i przejedziemy się tutaj. To sobie odkryję ten, a teraz wchodzę sobie, gdzie to będzie? Horizon Live, zobaczcie. I co? Klikam sobie Horizon Live. Wyszukiwanie sesji Horizon Live. Także czekamy. I się nie doczekamy, bo tak będzie, podejrzewam, cały czas. Tylko no akurat z trybem Horizon Live jest o tyle dobrze, że mogę sobie wejść do menu i tak dalej. A zaraz wam zaprezentuję, co się dzieje też, jak chcę się połączyć i zaliczyć na przykład eliminatora. No i mi cały czas wyszukuje sesję Horizon Live. A oczywiście tak jak...
There's this great story about a film being shot around here somewhere.
Dobra, dobra, dobra.
Supposedly they just dumped the stunt car when they were Done. Shall we go find it?
I nie wiem, na czym skończyłem. A, dobra, jak zostawię teraz na przykład na wyszukiwanie sesji Horizon Live, to tak jakby e, po odpaleniu od nowa gry, e, no logiczne, że mi nie wejdzie tak jakby do live'a i wyskakuje mi wiadomość, że nie może się połączyć z live i czy przejść do trybu solo. Kurde, no nie mam pojęcia, bo chciałem sobie właśnie z chłopakami pojeździć, live'ika zrobić z czwóreczki, troszeczkę by mnie wprowadzili w świat czwóreczki. Mi się tutaj klimacik bardzo podoba. Lubię taki angielski klimat, sam mieszkałem no wiele lat w Irlandii, to się tak naprawdę niczym nie różni. Irlandia, Anglia, jedno i to samo, te same kurcze widoczki. O proszę, jakie tutaj widoczki, tam jest zamek w tle. Tu mamy znowu jakieś informacje o tym zapomnianym wozie. No i widzicie, wyszukiwanie sesji Horizon Live, nic nie mogę zrobić. Próbowałem też jakiś czas temu, jak chłopaki grali w czwóreczkę w konwoju, próbowałem się do nich dołączyć. Nie mogłem. Nie mam pojęcia, czemu tak się dzieje. Może ktoś znajdzie na to sposób, bo fajnie by było sobie polatać razem. No dobra, no nie będę tutaj zamulał. Wejdziemy sobie jeszcze do menu. Eee, nie wiem, co tu wam jeszcze pokazać, bo mam tutaj graj online, no to właśnie jesteśmy, tak jakby próbuję. Połącz się z Horizon Live. No i cały czas widzicie, że mi wisi ta wiadomość. Playlista festiwalowa, no to tego tam nie zaliczałem, no bo na razie nie gram w ogóle. Tutaj nie wiem, czy jakieś poziomy muszę pozaliczać. To wam tutaj pokażę powoli, najwyżej ktoś sobie tutaj zapauzuje, zobaczy, co mam zrobione, co mam niezrobione. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ. Listy graczy nie zobaczę, widzicie, mam kłódkę, bo mam, nie jestem online. Horizon Live. No i klikam sobie w eliminatora i zobaczycie, co się dzieje, jak jestem w eliminatorze. Spowoduje anulowanie matchingu. Czy chcesz kontynuować? Oczywiście tak, bo i tak kurczę nas nie połączy. I trwa wyszukiwanie sesji eliminatora. I teraz zobaczcie, co się dzieje. A ja sobie zwiedzam dalej mapkę. No i tutaj przy eliminatorze robi się taki problem, że eliminatora mi nie wyszuka. Eee, wyszuka coś tam, że nie wiem, jakiś tam dwóch przykładowo graczy na trzydziestu trzech, nie wiem, wyraziło zgodę. Tak miałem ostatnio. Eee, I trwa łączenie przykładowo. I to łączenie trwa, nie wiem, z dziesięć minut jeździłem sobie po mapie i cały czas widział, widniał ten komunikat. No i taki jest problem, że podczas wyszukiwania eliminatora ja już nie mogłem wejść do menu, nie mogłem nic zrobić w grze i musiałem tak naprawdę e, wyłączyć brutalnie grę przez C T R L, Alt i Delete, e, bo inaczej no nie dało się. O, o patrzcie, teraz mam tak, znaleziono sesję eliminatora, dwa na trzydzieści dziewięć graczy zaakceptowało. No i kółeczko się kręci, tak jakby próbuję je dodać chyba i nic się nie dzieje. Także chyba na razie się nie pocieszę, nie nacieszę, kurczę, tą gierką, żeby z wami, chłopaki, pograć. Mam mały problem. Forza piąteczka, e, no oczywiście działa perfekcyjnie, jeżeli to tak można nazwać, bo oni z każdą aktualizacją tylko bardziej psują tę, tą grę niż naprawiają. No ale no można powiedzieć, że no, no działa mi, nie mam żadnych jakby takich problemów, żeby się połączyć e, i tak dalej. A tutaj z czwórką jest mega problem. No i może ktoś zna ten, na ten problem rozwiązanie. Coś tam szukałem sobie w necie. Eee, coś tam, e, nie pamiętam, co oni tam pisali, jakieś, czy jakieś protokoły, czy coś tam, kurde, ale to dobra, nie będę was wprowadzał w błąd, bo nie pamiętam, już jakiś czas temu o tym czytałem sobie. O, tutaj jakaś tablica jest, może podjedziemy sobie pod tablicę. No i lipa, no lipa, widzicie, zaraz wam pokażę, tylko to dojadę sobie do tej tablicy, zbierzemy ją sobie, jeżeli w ogóle jest dostęp do niej, czy trzeba będzie gdzieś skakać, to już oleję na razie. A, jest, na rogu. Proszę bardzo, siedemdziesiąt sześć na sto pięćdziesiąt, sto siedem na dwieście ogólnie. Także troszeczkę już mam pozdobywane w tej grze. No i dobra, przechodzę na pada i pokażę wam, zatrzymuję auto. Dobra, zatrzymaj się, Marian. Nie mogę totalnie nic zrobić. Wejść w mapę, wejść w pauzę. Nic nie mogę zrobić. Sesję znaleziono. Kręci się w kółko i no i tyle. No i kurde, tak naprawdę mogę już zakończyć ten odcinek. Jeżeli ktoś ma jakąś e, informację ciekawą dla mnie, jak to ogarnąć, to czekam w komentarzach i, i to by było na tyle. No nic tutaj nie wymyślę, nie, nie wyczaruję. Zaprezentowałem wam wszystko, co tu się dzieje, kurczę, chyba z tą grą. Nie wiem, czy jeszcze coś powinienem pokazać wam, czy na przykład najwyżej piszcie w komentarzu, jeżeli czegoś nie pokazałem, no do, napiszcie mi dokładnie, gdzie tą informację znaleźć, którą potrzebujecie, to najwyżej wejdę w grę, sprawdzę i wam odpiszę już bez nagrywania filmu. No dobra, no to to by było na tyle. Mam nadzieję, że się uda rozwiązać problem. Strzałeczko do następnego, cześć!